Armia Krajowa z miłości do Polski to hasło pikniku historycznego, który odbędzie się w sobotę 24 września w Miasteczku Galicyjskim.
Lutym 1942 roku na mocy decyzji naczelnego wodza Władysława Sikorskiego, generała Władysława Sikorskiego, Armia Krajowa rozpoczęła swoje strukturalne funkcjonowanie. Najpierw została oczywiście przemianowana z Związku Walki Zbrojnej, z organizacji militarnej, która przekształciła się właśnie 14 lutego, o ile się nie mylę, 1942 roku w Armię Krajową.
W trakcie pikniku przewidziano wiele atrakcji związanych właśnie z historią Armii Krajowej i najnowszą historią Polski. Instytut Pamięci Narodowej przygotował specjalne stoiska edukacyjne.
Będzie można zapoznać się, czy czasem też również zabrać materiały edukacyjne IPN-u, będzie można zagrać w gry edukacyjne, gry multimedialne, będzie można wygrać również pewne materiały historyczne.
Będą także stoiska grup rekonstrukcyjnych, na których będzie można zobaczyć umundurowanie i wyposażenie oddziałów partyzanckich.
Jak byli umundurowani, uzbrojeni, począwszy od takiego prostego mundurowania, aż kończywszy na takim już z 1945 roku ze stycznia, kiedy był już żołnierz w pełni umundurowany. Co taką ciekawostką jest mundur brytyjski zrzutowy, tak zwany bat dress. Także to chcemy pokazać.
Piknik rozpocznie się o godzinie 12 i potrwa do godziny 18.
Rozpoczynamy otwarciem wystawy o godzinie 12 w Miasteczku Galicyjskim poświęconej właśnie Armii Krajowej z miłości do Polski. Taki jest tytuł tego kontekstu związanego z obchodzoną rocznicą. Następnie będziemy także mogli wziąć udział w prezentacji rekonstrukcji historycznej, ale także i otwieramy kiermasz rękodzieła od godziny 12 do 18, gdzie będą prezentować się wystawcy.
Wstęp na piknik jest wolny.